Doradzając najemcom w wyborze i realizacji strategii najmu biura, skupiamy się na analizie indywidualnych potrzeb firmy i jej pracowników. Poznane potrzeby odnosimy do sytuacji panującej na danym rynku biurowym oraz szczegółowo planujemy i realizujemy proces wyboru biura. Następnie wspieramy w negocjacjach najlepszych warunków najmu, a także korzystamy ze wsparcia niezbędnych i doświadczonych specjalistów wspierających proces relokacji. Jeżeli Wasza firma w trakcie procesu poszukiwania nowego biura będzie potrzebowała dodatkowych doradców, Knight Frank ma długą listę sprawdzonych i doświadczonych firm, które rozwiążą Wasze problemy. Możemy zapewnić doświadczonych w branży nieruchomości prawników, którzy pomogą Wam przejść przez cały proces umowy. Nasi koledzy architekci pomogą natomiast w zaprojektowaniu zorientowanego na najnowsze trendy biura. Również chętnie spotkamy się z dostawcami mebli, żeby wybrać ich styl. Znamy również firmy, które pomogą w technicznym odbiorze powierzchni i sprawnie zorganizują przeprowadzkę.